Hejka kochani, witajcie z powrotem na moim kanale, albo witajcie na moim kanale, jeżeli jesteście nowi, to zostawcie suba. Dzisiaj mam gościa, ponieważ bardzo Wam się spodobał ostatni odcinek, jak nagrywam z kimś, dlatego dzisiaj zaprosiłam kolejną osobę.
Ja Cię zaprosiłam do domu.
Tak, ale ja wiesz.
<laughs> Tak, cześć, tutaj Marti.
I dzisiaj będziemy robić Marti makijaż i będę jej zadawać pytania. No to co? No to...
Lubię, jak mnie ktoś maluje.
O, no to dobrze.
Bardzo lubię, no.
Ja nie lubię innych malować i się zawsze strasznie stresuję, ale dlatego też się tak jakby przymuszam do tego, wiesz?
Mhm.
Żeby się nauczyć.
O, wzięłaś nawet takie diamenciki.
Tak, bo ja Ci będę robić diamencikowy makijaż dzisiaj.
Wow.
No to przechodzimy już do odcinka. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, z kim chcecie następny odcinek i wpadajcie na nasze Instagramy. I na kanał do Marti, bo u Ciebie też jest jakiś film.
Tak, u mnie też się pojawi film z Agatką, też będą różne pytania, więc dawajcie też do mnie.
Zacznijmy od jakiejś bazy. Ja w ogóle widzę, że...
Nie używam bazy w ogóle. Ja mam tak, umytą twarz i nałożony krem tylko, więc powinno być ok.
Aha. To my damy jakąś bazę. Pierwsze pytanie. Czy planujesz jeszcze jakieś piosenki?
Tak, robię kolejny klip teraz pod koniec czerwca, czyli piosenka powinna się pojawić na początku lipca. Idę za ciosem.
I chcesz jakąś ogólnie robić swoją płytę? Czy wiążesz z tym...
Nie, znaczy nie myślę o tym inaczej. W ogóle skąd się wziął taki pomysł? Rok temu zaczęłam chodzić na lekcje śpiewu i po prostu stwierdziłam, że zrobię sobie po prostu piosenkę dla urozmaicenia kontentu i for fun, więc zrobiłam i powiedziałam, że jeżeli będzie mniej niż milion wyświetleń, to jakby nie będę tego robić, no bo to się też nie opłaca, prawda?
Mhm.
Bo takie rzeczy są trochę drogie, ale milion był w tydzień, <laughs> więc uznałam, że chyba po prostu jeszcze zrobię piosenkę i mam w planach jeszcze dwie na pewno.
Drogie, no. Ale wszystkie w podobnym klimacie? Czy masz też, nie wiem, chcesz jakieś...
Na pewno utrzymam taki klimat, jaka... Czekajcie, jak to się nazywa? Jaki kraj, taka Cardi B, dokładnie, tak.
Cardi B. O, no, bo ludzie tak pisali, że... A ja tam w ogóle nie widzę, ja tam w ogóle nie widzę podobieństwa do Cardi B.
Tak, Cardi B po roku w Rosji. Tak, to akurat jest śmieszne. Znaczy jest po prostu, wydaje mi się, że taki klimat piosenki sexy, no nie? Więc to jest takie trochę tę stronę.
Mhm. Ale bardzo ładnie tam wyglądasz. Ci nawet napisałam, że bardzo ładnie wyglądasz.
Dziękuję. Tak, że jestem hotówą, napisałaś mi, było mi bardzo miło.
O, ty znasz i stary team, i nowy team.
Tak, no.
Co uważasz, który jest lepszy?
Oni tutaj kręcą odcinek w międzyczasie.
O mój Boże, jeszcze takie mocne było pytanie. Który jest lepszy i no ogólnie, co o nich uważasz?
No to jest bardzo mocne pytanie, bo wiadomo, że ja w swoim świecie przecinam się z tymi ludźmi wszędzie i spotykam i te osoby, i te osoby. I w sumie jakby mam kontakt z tymi osobami też tak okej. Bardzo ciężko jest porównać Oba teamy.
Tak. A ty rozpuściłaś teraz usta?
Tak, rozpuszczałam, no, ale robię sobie z powrotem. Na pewno lubię wszystkie osoby z nowego teamu. Czyli już zdradziłam, że ze starego kogoś mogę nie lubić. Nie to, że nie lubię, ale no są takie osoby, z którymi mniej bym się dogadała, a na przykład z nowym teamem, no to ja z każdym rozmawiam. Że każdy się wydaje mega w porządku i jakby z każdym rozmawiam. I też mi się podoba to, że ten nowy team jest taką ekipą, że oni są naprawdę za sobą. Że nawet jakby się gdzieś tam...
Są bardziej zgrani.
No tak, a nawet jak mam wrażenie, żeby się gdzieś pokłócili, to by to nie wyszło, a po prostu cały czas w tym pierwszym teamie wychodziło, że ktoś się z kimś pokłócił.
No tak.
Ale tak prywatnie, no to mówię, no ja się z każdym gdzieś tam widzę i nikt mi nie przeszkadza, ale myślę, że z tym pierwszym teamem mam tak bardziej do gadania chyba. Z tym drugim, Jezu, no.
Z drugim. Wiesz, co mi się ogólnie wydaje? Teraz nie wiem, mogą się na mnie obrazić albo osoby z pierwszego, albo z drugiego, że w pierwszym teamie były osoby, wszyscy mieli bardzo mocne charaktery.
Aha, dobra, no, no, no.
Każdy był bardzo charakterny, miał bardzo mocny charakter i dlatego oni się kłócili i w ogóle.
Tak.
A w drugim teamie oni mają taki wszyscy...
Ugodowi są troszeczkę, ale mi się też wydaje, że wizerunkowo po prostu nie mogliby się tak kłócić, że jednak to jest już, że się nauczyli, że to źle, źle wychodzi wizerunkowo.
Mhm. Czy zamierzasz jeszcze walczyć na fejmie? A jak tak, to czy masz kogoś upatrzonego?
Mhm. No w sumie jak mnie ktoś ogląda, to na pewno nie jest to jakąś bardzo tajemnicą, bo tak planuję jeszcze walkę i chciałam walczyć z Moniką Kociołek. No jest to już mielone od 2 czy 3 miesięcy. Może się ta walka nie udać, no bo Monika jest bardziej na nie, więc może tak być, że po prostu nie zawalczymy niestety. Na pewno z kimś się ta walka szykuje i być może nawet jeszcze w tym roku.
O wow!
<laughs> Bardzo ciężko jest walczyć z dziewczynami w takim sensie, że jest mało dziewczyn, które chcą, mają zasięgi, no bo jednak po co mi ktoś, kogo nikt nie zna, nie na tym polega Fame MMA.
Mhm. Ja też miałam taką propozycję do osoby, która w ogóle jakby ta walka miałaby być bardziej, żeby ją wypromować. No to ja tak sobie myślę, nie no, ja też chcę mieć z tego jakieś profity, żeby też, chciałabym wszystko na tej walce.
A, no to bez sensu, no. Oczywiście.
Pieniądze, zasięgi i sylwetkę sobie zrobić w ogóle, wiesz.
Wszystko, no tak, bo to jest takie poświęcenie i jeszcze czasami te osoby, które gdzieś tam są jako kandydatki, no to one nie prowadzą na przykład, ja najbardziej bym chciała kogoś, kto jednak ma 3 kanały, w sensie YouTube, TikTok i Instagram, no bo wtedy ja też to mam i dla mnie ta osoba wtedy się najbardziej opłaca, bo ona będzie też nagrywała o mnie na tych 3 socialach, no to to jest najlepsze, a ja będę o kimś nagrywała, kto na przykład, nie wiem, prowadzi tylko Instagrama, no to to jest bez sensu dla mnie.
Mhm. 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 W ogóle ty byłaś tak od razu rzucona na taką głęboką wodę, od razu ci dali.
Tak, a w ogóle Marta strasznie tej walki, nie to, że żałuje, to nie jest dobre słowo, ale że jakby Marta powiedziała, że to była jej najgorsza walka pod tym względem, że ona Wiedziała, że ja nie mam doświadczenia i że to będzie easy money dla niej.
Mhm.
I że ona po prostu trochę żałuje w takim sensie, że nie miała czegoś takiego, że wiesz, że się mega musiała walczyć, żeby wygrać, że jakby, wiesz, że ta walka była krótka i ona w sumie, no to co to za radość, no że nie miała takiej satysfakcji, no nie?
A ona ma dopiero... Aha. Tak jak teraz Lil Masti wygrała w ile? W 17 sekund? Czy jakoś tak?
Tak, no to, no ja w ogóle z Adą rozmawiałam na dzień wcześniej i ona, no ona się strasznie bała i ogólnie ona nie była w ogóle przygotowana, no bo ona się o treningach.
Nie no,
No, to jest bez sensu trochę takie coś.
to w ogóle muszą mieć wielki problem te dziewczyny, które tak już są na takim poziomie jak właśnie Marta, że one to w ogóle nie mają już z kim walczyć.
No. Tak.
Dobra, daj teraz tak.
Ciężko, no. A nawet ja, gdzie nie mam żadnego poziomu, no to amatorzy, amatorzy to nie chcą ze mną, bo mówią, że już mam jakieś doświadczenie. Ja nie uważam, żeby to było jakieś doświadczenie.
Bo...
Ja bym chciała z kimś, kogo mogę nie polubić też. Nie to, żeby Moniki mogła nie polubić, ale Monika na przykład jest super pod względem tego, że Monia by... Ty też w sumie byś robiła dymy.
No.
No, Monia by robiła dymy.
Ja mam z taką jedną osobą taki pomysł w sumie, no ty byłaś w sumie przy tej rozmowie, taki pomysł w sumie właśnie to jest osoba, na którą miałam dużo brudów i ja bym sobie tą osobę tam troszeczkę, wiesz, latata.
No. Tak, mogłabyś.
Dobra, dalej mam kolejne pytanie, bo teraz tutaj nagrałaś, że...
No. Tak.
Jak mi zrobić? Nagrałaś coś o Gali. No więc tak, mam dwa pytania.
Ja na niego zawsze mówię gała, jak on do mnie Marti mówi, bo się wkurzam na niego, mówię gała.
Ale nie, on ma fajne takie nazwisko, takie <laughs> oryginalne.
Tak, jak się rozstaliśmy, to jakiś mój znajomy powiedział tak, tylko Michał, nie oglądaj tego. <laughs> Mówi tak mój znajomy. Dobrze, dobrze, że się rozstaliście, co ty będziesz miała, wyjdziesz za mąż? Marta Gała.
Marta Gała.
Ej, w sumie nawet śmiesznie.
Nie, nawet pasuje trochę.
Ale musiałabym mieć i tak rental w social mediach, no bo ludzie mnie znają jako Martirenti, no to nie byłabym nagle Marti Gali.
No. Marti Gali. Nie, po prostu Gała. No też...
Po prostu Gała.
Właśnie tutaj miałam takie pytanie, co cię teraz łączy z Michałem?
Nie, nie planuję z nim ślubu, ja się śmieję, bo mi się to przypomniało. Co mnie teraz łączy z Michałem? Ogólnie no to nasza relacja jest o tyle skomplikowana, że po rozstaniu zamieszkaliśmy razem, ponieważ Michał nie miał...
To było po rozstaniu.
To było po rozstaniu, my się rozstaliśmy przed świętami w grudniu.
Ja myślałam, że wy zamieszkaliście, jak już się rozstaliście.
Nie, my zamieszkaliśmy tutaj w styczniu, a rozstaliśmy się przed świętami, tylko że jakby nikt o tym nie mówił aż do lutego albo marca. To było takie...
Mhm. No a czemu nie chciałaś o tym mówić?
Nie chciałam o tym mówić, bo wiedziałam, że jak razem zamieszkamy, to może się coś jeszcze wydarzyć. Bardziej, to jest trochę skomplikowane, ale bardziej jakby to była decyzja Michała, ale on wcale w głowie gdzieś tam tego związku wcale nie zakończył i nie skreślił, tylko pod wpływem emocji to było. I już jak się wprowadziliśmy, to Było trochę, że wracamy, trochę, że nie. No i taki żuraw i czapla. Jedno chciało, drugie nie chciało, jedno chciało, drugie nie chciało. I tak w ogóle nie byliśmy, nie byliśmy, nie byliśmy. Jak tylko coś próbowaliśmy, to od razu się kłóciliśmy. Więc ja zaczęłam też robić na YouTubie tą serię X i to w ogóle nie jest jakby ustawiane, bo po prostu nie byliśmy razem.
Bo właśnie miałam też pytanie, co myślisz o tym, że ludzie mówią, że wasze zerwanie jest w ogóle ustawione?
Wiesz co, w wakacje, jak my już nagrywaliśmy TikToki, że coś ze sobą świrujemy, ale nie byliśmy razem, to ludzie z kolei pisali, że nasz związek jest ustawiony pod fame.
Mhm.
A teraz piszą, że zerwanie jest ustawione pod fame. Więc gdzieś tam wydaje mi się, że od początku to było takie, że ludzie nie do końca wierzyli może w ten związek, że on jest naprawdę. I teraz po prostu sytuacja jest taka, o której my w ogóle nie ukrywamy, że może coś z tego będzie. A dlaczego nagle coś może z tego być? Dlatego, że po prostu jakieś błędy, które popełnialiśmy i to przez co się rozstaliśmy, no to tak naprawdę jest na dobrej drodze do tego, żeby jednak się dogadać. No bo przez to, że Michał nie miał wcześniej dziewczyny, no to też jakieś takie problemy, które nie były problemami, były strasznie takie, jak to się nazywa, że przesadnie nie wygórowane, tylko wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Ja wiem, o co chodzi.
Że takie małe głupoty, a na przykład tak, że to już było strasznie dla niego złe, a dla mnie takie no jakby no nic się nie dzieje, więc no wiadomo, no dla mnie niekorzystnie, że jestem jego pierwszą dziewczyną.
Dla niego były w ogóle...
Z jednej strony to jest mega miłe i w ogóle
Ja byłam Stewarta drugą i też było ciężko, więc ja wiem, o co chodzi.
no, bo powinno się nauczyć. Zawsze się uczymy na tych pierwszych związkach, a jak nie było tych pierwszych związków, no to ciężko się na czymś nauczyć, więc niestety ja z Michałem mam taką długą drogę, żeby on się nauczył też po prostu takiego związku. Więc to jest wszystko długie. Ja teraz bym mogła powiedzieć, że tak, super, wiesz, jesteśmy razem, będziemy brać ślub i będziemy mieć dzieci, ale no nie mam pojęcia z tego względu, że po prostu gdzieś tam dojrzałość emocjonalna, no to jednak długo się do niej dojrzewa.
Mhm. Dobra, to jest druga strona.
No. Mam nadzieję, że się Michał za to nie będzie zły, ale jakby też ludzie od samego początku pytali, czy mi to nie przeszkadza i mi to w ogóle nie przeszkadzało. No ale jakieś tam sytuacje sprawiły, że jednak no nie oszukujmy się, no Michał jest w Trzebiechowie, <laughs> czyli daleko, 500 kilometrów.
A gdzie jest w ogóle Michał, bo my o nim mówimy? O Boże! A, czy możemy go obgadywać?
Możemy go obgadywać na luzie w ogóle. Oczywiście pewnie on to będzie oglądał. Także ja mówię, no to jest super chłopak i ja bym chciała jakby stworzyć z nim naprawdę super związek, ale jeszcze po drodze czeka nas wiele sytuacji, wiele pracy po prostu nad związkiem.
Ale to, co mówisz, że super chłopak, wiesz co, ostatnio oglądałam z Maszą, będzie taki odcinek, że oglądamy stare odcinki Teamu i tam właśnie był odcinek, jak był Gała i my gadałyśmy z dziewczynami, Boże, najlepszy chłopak!
Mhm.
Tam było, kto jest najlepszy, nie wiem, kto jest najzabawniejszy?
No, on jest zabawny bardzo. Mhm.
Michał, kto jest najmilszy? Michał.
No tak, bo Michał jest przemiłą osobą i aż ludzie nie wierzą w to, bo jakby ten świat go w ogóle nie zmienił.
Pokaż, tak? No, on właśnie ma jedynie taki problem, że myślę, że on czasami takich relacji nie ogarnia, tak jak z tobą.
Tak, tak, on czasami jeszcze... Dlatego, że on nie miał wcześniej relacji, no dlatego się wszystkiego uczy.
Czy on za to zamierza jeszcze walczyć?
Gdyby Michał teraz sobie odpuścił w ogóle, no to nie byłoby nas, w sensie nic by z tego nie było, bylibyśmy kolegami, ale Michał, no, czuje do mnie bardzo dużo i jakby on się bardzo stara i kupuje mi kwiaty co 2 dni i na przykład robi mi herbatkę rano, śniadanie, no naprawdę powiem tak, że nie pamiętam, żeby jakiś chłopak się tak o mnie starał, szczerze mówiąc.
Mhm. Bo oni dopiero jak stracą, to...
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak.
Pokaż się, tak? Ja coś o tym wiem.
No, dlatego ja mówiłam, nie, Michał, nic z tego nie będzie, ja nie chcę znowu płakać, cierpieć, ale on się tak o mnie stara. Jeszcze się musi długo starać, pozdrawiam. <laughs>
Bo właśnie jedną z tych osób, które mówią, że wasze zerwanie jest ustawione, jest mój chłopak Zebo. <laughs>
Mhm. A twój chłopak Zebo, no...
Co o nim sądzisz i o tym, że się teraz tak do ciebie przyczepił?
Wiesz co, szczerze mówiąc, to ja nie oglądam jego filmów. Zaraz będzie tak, na pewno nie oglądasz, jak o tobie nagrywa. Ja tak mam, że jak ktoś o mnie nagrywa, to ja tego nie oglądam, bo wiem, że to jest negatywne. Więc dlaczego ja mam to oglądać i tracić na to mój czas i zawijać swój pozytywny vibe? Więc ja po prostu jakby go nie oglądam, zdarzyło mi się obejrzeć kilka filmów, ale nie przepadam za kontentem w stylu wybijam się na kontencie innych. No, ja o nikim nic nie gadam i się do niczego nie przyczepiam nigdy, więc nie jestem fanką tego, jak ktoś coś takiego robi. Ale nie przeszkadza mi to w żaden sposób, bo jakby on mi daje zasięgi, więc on mi ostatnio napisał, w sensie coś tam na story wstawił. Nie pamiętam już, co to było, ale mnie oznaczył coś w stylu, że piosenki nie może.
Aha, że mu piosenkę, nie może wstawić piosenki.
Tak, i ja mu napisałam, dzięki, że zawsze robisz mi zasięgi, serduszko. No bo to jest jednak miłe, że zawsze o mnie nagrywa, no nie?
A o mnie ile razy?
No i on się zaczął tutaj sapać, że tu się musi skończyć, bo czerwony znaczek to zakończenie naszej współpracy, bo on nie miał zarabiania na filmie.
Mhm.
I ja napisałam, że prawa do piosenki ma moja wytwórnia. No i on zaczął cisnąć, że ja w ogóle mam jakąś gówno wytwórnię i że mam go pyknąć na whitelista. Ja mu napisałam, że to nie jest koncert życzeń. I następnego dnia on wstawił ten film. Więc nie gadaj tutaj, Zebo, że nie będziesz mnie promował, bo ty wstawiasz o mnie co 2 dni i wczoraj też wstawiłeś film o mnie znowu.
No właśnie, dlatego też mi tak przyszło to pytanie do głowy, bo ja na przykład oglądam Zebo codziennie.
Tak. No i super. W sensie ja nie mam w ogóle, wiesz, ja gdzieś tam kilka jego odcinków obejrzałam, totalnie nie miałabym nic o nim do powiedzenia, no bo ani go nie znam, ani nie jestem fanką, ani jakby no jest, bo jest.
I'm a fan.
Nagrywa o mnie, bo ma do tego prawo, bo każdy może sobie o mnie nagrywać, bo jestem osobą publiczną.
Mhm.
I jeżeli ja jakby mogę mu zrobić content, no to spoko.
On mi robi promo, ja mu robię content. Taki barter bym powiedziała. Taki barter, no.
Pokaż?
Mi się wydaje, że też na żywo, jak gdzieś się spotyka z tymi ludźmi jednak na eventach czy coś, to nikt nie ma do mnie żadnego problemu nigdy.
Mhm.
To jest po prostu działanie...
No, Wardęga miał problem.
A no, wiesz, mogę powiedzieć, że miał, ale z drugiej strony rozmawiałam z nim, rozmawiałam i to nie była w żaden sposób kłótnia, ani nic takiego, wiesz, ja jestem miła i ciężko też się ze mną kłócić, no bo o co?
Mhm.
Jak ja jestem miła i wychodzę z taką inicjatywą, tak, ja w ogóle sobie...
No, masz bardzo spokojny ton głosu w ogóle. Że ja nie wiem, czy ja nie wiem, czy cię denerwuję czasami pytaniami, bo jesteś cały czas...
Nie, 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 nie.
<laughs> Musisz tak całkowicie obrócić.
Ja jestem w ogóle spokojną osobą, w ogóle. I na przykład Wardęga, który gdzieś tam cały czas o mnie nagrywa, to ja też nic do niego nie mam. I nie potrafiłabym na niego nic powiedzieć. Gdzieś tam mnie hejtuje, gdzieś tam dla mnie to dalej jest to, co powiedziałam. Dla mnie to dalej jest robienie mi zasięgów. Więc jedyne, co mu mogę powiedzieć, no to dziękuję, że mi robisz zasięgi, ale prywatnie nie chcę, żebyś coś na mnie mówił, bo mnie nie znasz prywatnie. Więc jak posiedzimy razem prywatnie, przyjdziesz jeden, drugi, trzeci raz, nie wiem, na imprezę i sobie pogadamy, no to wtedy okej.
Mhm.
Jakby ja nie mam problemu, że ktoś o mnie nagrywa w sieci, że na przykład jestem cringe czy coś, ale na żywo i tak, i tak nikt mi nic takiego nie powie, bo ja po prostu jestem miła i ci ludzie robią sobie zasięg i to nie jest tak, że, bo pewnie odbiorcy myślą, że to jest tak, że ktoś, kto o mnie nagrywa, to mnie nienawidzi, uważa, że jestem najgorsza na świecie. Nie, ktoś, kto o mnie nagrywa, po prostu robi to pod zasięgi i tyle. Wiadomo, im bardziej się na kogoś coś powie, tym lepiej się to ogląda. Czemu mam nie być kozłem takim, na który ktoś nagrywa?
Tak. Ludzie bardzo lubią spiny, czasami nawet sami nakręcają. Tak jak teraz na przykład Lexi, pozdrawiam, miała spinę z Maszą, gdzie w ogóle mnie to kurde nie dotyczyło, a wszyscy dawali w tytule Fagata kontra Lexi, Fagata Lexi.
Tak. A. Mhm.
I ja tylko takie...
Dobrze, promo.
No a gdzie ja się tutaj odezwałam, wiesz? Dalej miałam pytanko, czy planujesz jakieś... Ja tak, takie samo dałam Patrycji, czy planujesz jakieś operacje plastyczne? Bo to jest teraz taki temat, przez to, że Wersow miał operację, zaraz ja będę miała, to...
Mhm. Tak. Ogólnie po walce mojej pierwszej z Martą, gdzie wyglądałam bardzo źle, to poszerzył mi się trochę nos na górze, bo bardzo wiele razy dostałam w nos.
Mhm.
Było mi bardzo przykro, że ten nos nie był finalnie złamany, bo po prostu miałam dobre ubezpieczenie i bym ten nos zrobiła sobie w ramach tego ubezpieczenia po walce.
Mhm.
No ale ponieważ nie był złamany, no to został taki troszeczkę ziemniaczek i jednak chciałabym ten nos sobie zrobić, żeby mieć taki fajny, malutki nos. Wydaje mi się, że najgorszego nosa nie mam i dużo osób by mi powiedziało, że to jest wymyślanie, ale wydaje mi się też, że tak, ale skoro są takie rzeczy, to dlaczego mamy z tego nie korzystać?
Każdemu tak powiedzą zawsze, tak jak... No, tak samo jak ja robię sobie pupę i mi się ludzie pytali, dlaczego nie idę na siłownię czy coś takiego.
Tak.
No dobra, a to po co jest w takim razie ta operacja?
No tak, no bo nie, no tak. Oczywiście każdy ma prawo o sobie decydować i uważam, że wiadomo, można z tym przesadzić, ale jeżeli ktoś się ma lepiej czuć, no to tak, no to chciałabym właśnie ten nos zrobić, tylko że po drugiej walce, czyli pewnie za niecały rok.
To go dopiero zrobię.
Mhm.
No bo nie będę przed walką robiła, bo to nie ma sensu. A jeżeli chodzi o moje ciało, no to nie mam żadnych planach, <laughs> nie mam żadnych, bo lubię swoje piersi, mimo że nie są jakieś za duże, to jakby mi nie przeszkadzają, lubię je, lubię swoją pupę, lubię swój brzuch, nie mam żadnych planów na takie rzeczy. Aczkolwiek ubolewam, że nie mam większego wcięcia w talii, ale tu to już bym musiała żebra usunąć, więc tego raczej nie będę robić, bo to jest przesada.
Czy jest jakiś youtuber, youtuberka, której nie lubisz? Nie musisz mówić nawet kto, ale czy jest jakaś taka osoba?
Mhm. Ja ogólnie mam coś takiego, że nigdy nie oceniam kogoś poprzez pryzmat internetu. Muszę tą osobę poznać na żywo. To jest pierwszy warunek, gdzie ja mogę się wypowiedzieć na temat osoby, bo jednak w internecie można albo coś źle zmontować, coś nagrać, coś powiedzieć, ktoś coś powiedział, więc to wiecie.
O, sorka, sorka.
Ale faktycznie duży obraz czyjejś osoby daje mi to, że po prostu jakiś tam czas spędziłam z tą osobą. I nie mogę powiedzieć, że kogoś nie lubię wprost, ale mogę powiedzieć, że za kimś nie przepadam. Mogę porozmawiać z tą osobą i tak dalej, ale wiem, że się nie zaprzyjaźnimy i że jednak to jest tylko takie, że hej. No i jest faktycznie taka osoba, która po prostu na żywo no jest taka średnio przyjemna, dlatego na pewno jest taka osoba, ale na pewno nie powiem kto, no bo to nie ma sensu.
Mhm. Jeszcze chciałam spytać, to też mam z filmików zebo.
Mhm.
Co myślisz o tym, że ludzie mówią, że twoje pranki są ustawione? Jak jakieś robicie filmiki czy pranki, czy takie rzeczy?
Mhm. Wiesz co, to nie jest to, że coś jest ustawione, no to przede wszystkim ja jakby nie robię rzeczy ustawionych, dlatego że uważam, że reakcje udawane są takie nie do końca, no nie?
Ja zrobiłam jeden ustawiony prank.
Ja na pewno zrobiłam może z 10, ze 2, 3, tylko i wyłącznie dlatego, że trzeba było powtórzyć, bo niestety nie zawsze się uda coś nagrać, bo albo na kogoś trzeba czekać 5 godzin, albo to się źle nagrało, więc potem faktycznie trzeba powtórzyć mniej więcej to, co się wydarzyło. Ale nigdy to nie jest coś w stylu ustawiam to i to, zagrasz to tak i tak, no bo to się nie udaje i to wygląda na sztuczne, a że ktoś mi pisze, że mam ustawione, no to nie jest to dla mnie ani żadna obelga, ani nic wielkiego, no ludzie, no to nic się nie dzieje w moim życiu, że mam ustawione pranki też tak.
Mhm. Ja ustawiłam jeden.
Obojętne mi to jest szczerze, czy ktoś... Tak? A co ty miałeś za prank?
Ja miałam prank, że jestem w ciąży z kamerzystą.
A, widzisz.
I to było ustawione, ale wszystkie jego filmy są ustawione i my już w ogóle byliśmy tak pochłonięci tym, że wszystko musi być ustawione, że...
Okej, okej. Ale ty nie za długo chyba to nagrywałaś z nim, nie?
Ja dwa filmy mam z nim. Jeszcze miałam takie pytanie, że jakby w sumie o mnie też tak ludzie mówią, że cringe.
Mhm.
I o mnie też tak ludzie mówią. To jest takie coś, co nas łączy, bo mnie też...
Tak, wiesz co, w ogóle mi to nie przeszkadza, w takim sensie, że coś jest cringe, no ale jakby
Ja zauważyłam, że teraz to jest najczęstsze w ogóle powiedzenie na kogoś.
To jest modne, tak. Tak, to jest modne.
Jak nie wiesz, co komuś powiedzieć.
To po prostu jest cringe i tyle. A to też chyba Zebo nadał temu dużą modę, temu słowu, bo on chyba mówi na każdego cringe, jakby na każdego, kim nagrywa, że cringe, cringe, cringe.
Mhm.
I to nie jest, wiecie, to nie jest wyzywanie kogoś, to nie jest nic takiego strasznego, żeby się tym przejmować. Słuchajcie, w mojej sytuacji to wygląda tak. Robię to, co kocham, żyję z tego, mam naprawdę bardzo fajne życie, które gdzieś tam sama sobie na to zapracowałam i wychodząc gdzieś na miasto czy do ludzi, oni robią sobie ze mną zdjęcia, jakby mnie lubią.
Zamknij oko.
Nie ma czegoś takiego, żeby ktoś na żywo mi podszedł i powiedział, nie lubię cię, jesteś cringe. Jakby nie miałam takiej nigdy sytuacji, to wtedy na Fame MMA.
Ja miałam raz w życiu. Nie, to a w ogóle na Fame MMA to była jeszcze inna sytuacja, ale kiedyś miałam taką sytuację, że właśnie jak Zebo u mnie nagrał jakiś tam film, jakiś malutki naprawdę chłopiec, mógł mieć, nie wiem, 6 lat nawet, serio, tyci, tyci chłopiec. Ja sobie idę po mieście, a on do mnie, stoimy na światłach i on, o, Fagata, coś tam, coś tam Zebo, coś tam i zaczął mnie wyzywać, ale taki malucieńki chłopiec, że ja nawet nie wiedziałam, co mam zrobić, no bo nie odpowiem takiemu chłopcowi.
Co ty mówisz? Ale dziwna sytuacja. No i widzisz, dlatego ja nie uważam, że kanały komentarzy są fajne pod tym względem, że są kanały komentarzy, które mogą się z kogoś delikatnie śmiać. Na przykład Prostracja, pozdrawiam, ona o mnie nagrała film.
Mhm.
Nie przyszły mi żadne łapki w dół, nikt mnie nie hejtował, bo ona na wstępie powiedziała, że ona mnie bardzo lubi, a chce się po prostu ze mnie pośmiać. I to jest spoko, bo każdy się może śmiać z każdego i to nie jest nic złego do momentu, kiedy ten film nie ma wydźwięku bardzo negatywnego.
Mhm.
I w momencie, kiedy Zebo na przykład robi tak negatywne filmy, no to inni potem to powoduje, że inni sieją jakąś tam nienawiść, co uważam, że jest bardzo złe.
Mhm. No właśnie ten chłopiec podszedł i wiesz, i coś tam zaczął gadać o Zebo, no nie?
No to jest bardzo złe, uważam. I oni uważają, że wychowują kogoś, bo pokazują, że ktoś jest cringe, a sami robią dużo gorsze rzeczy, bo po prostu sieją nienawiść.
No jak uważasz?
Ja jestem tak wychowana, że ja jestem dobro, peace i love.
Mnie bardzo boli to, że ja się teraz naprawdę zmieniłam i nie wiem, czy wy to widzicie, czy ty to widzisz, ale ja teraz naprawdę w internecie dużo bardziej takie dodaję ogarnięte te treści. Przynajmniej się staram. A i tak na przykład taki Zebo z przyzwyczajenia mnie na przykład pohejtuje. Że na przykład była drama właśnie tej Maszy i Lexi, gdzie jakby wszyscy byli za Maszą i jakby naprawdę tutaj była bardzo dużo po jej stronie racja, bo po prostu Lexi ją wyzwała, bo nie wiem, czy to widziałaś.
Tak, widziałam.
Ona ją po prostu wyzwała, więc wszyscy byli automatycznie po stronie Maszy, no bo kurde. No i co? No i tak to właśnie jeszcze miałam sytuację na tym Fame MMA, że słuchajcie, tam było naprawdę strasznie dużo ludzi, bo ludzie już po prostu wiedzą, gdzie jest ta gala i przychodzą. I było, sorry, że tak dotykam, bo ja w ogóle ja tak macam i jestem taka mało delikatna ogólnie, tak mi się wydaje.
Nie, spoko, mi to nie przeszkadza. Nie, dobrze jest.
Miałam taką sytuację, że było strasznie dużo osób.
Z 300 osób tam było.
No było...
Dzieci, w sensie fanów, którzy przyszli po fotę.
Mhm.
Z 300 mogło być, no.
I słuchajcie, ja wtedy jechałam z Wardęgą, wychodzimy z auta, no i oczywiście też dzieci się rzuciły, nie ma w tym nic złego, ja sobie porobiłam zdjęcia, zrobiłam naprawdę bardzo dużo wtedy zdjęć, no ale się też śpieszyłam, bo ja jeszcze wtedy pamiętam, że przyszłam do Was, byłam nieogarnięta.
Tak, tak.
No i też jak ktoś ma stać, wiesz, miałabym stać, no z 2 godziny bym poświęciła,
Mogłabyś stać godzinę, no.
żeby zrobić sobie zdjęcia z tymi ludźmi.
Mhm.
A chciałam też wejść, ja tam miałam tak na ostatnią chwilę wejście załatwione, więc musiałam iść, przesuń mi się tak w tą stronę. Musiałam iść z Wardęgą, bo inaczej bym nie weszła. I słuchajcie, już po prostu robiłam te zdjęcia i jak już widziałam, że się tam Sylwek oddalił, no to ja powiedziałam, że już nie mogę, bo już się śpieszę, muszę wejść. To mnie zaczęły wyzywać dzieci, że ktoś tam słyszałam, że powiedział, ty kurwa, ze mną co nie zrobisz, coś tam, a jak tam kamerzysta?
Mhm.
I nagle ci ludzie zaczęli, kurde, nie nałożyłam pudru, czekaj. Nagle ci ludzie zaczęli być strasznie niemili. I słuchajcie, od tamtej pory mam jakąś fobię społeczną, się strasznie boję. Boję się, jak do mnie ktoś podchodzi o zdjęcie, że mnie zaraz też wyzwie czy coś. Znaczy się, bo też ogólnie jeżeli chodzi o ten cringe, to jest takie pojęcie względne, no bo w różnych na przykład grupach społecznych cringe może być czymś innym. Tak jak na przykład, nie wiem, Zebo się w jednym odcinku śmiał z Maszy, że wygląda jak Matrix.
Mhm.
Na przykład w grupie znajomych, w której obraca się Masza, założenie kolorowej bluzy, tak jak on, to by było, że wyglądasz na przykład jak pajac.
Mhm. A no tak, to oczywiście, to zależy od środowiska, tylko że mi się wydaje, że akurat takie kanały komentarzy zbierają...
Więc to też jest... Że akurat Masza wygląda jak Matrix.
Nie, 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 że zbierają już takich odbiorców, jakimi oni są. Czyli na przykład, wiesz, to co Zebo powiedział, to tak jest dla jego odbiorców.
Mhm. Mhm.
Więc wydaje mi się, że jego odbiorcy na przykład też noszą takie kolorowe bluzy. Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. A na przykład ja bym nie ubrała tak kolorowej bluzy. Ja na przykład tak się nie lubię.
No i też byś mogła powiedzieć, że to jest dla ciebie cringe. No tak, ale po co?
No.
Widzisz, bo chodzi o to, że właśnie my nie musimy poprawiać sobie swojej samooceny komentarzami, po prostu komentowaniem innych ludzi, a mi się wydaje, że po prostu osoby, które przyczepiają się do innych ludzi, gdzieś tam chcą się lepiej poczuć po prostu. Ale to jest zgubne, bo i tak się źle czują ze sobą, no niestety.
Dobra, kochani, to teraz nagrywamy pytania do Marti, gdzie to ja będę odpowiadać na pytanka.
Dobra, zajebiste jest.
Dobra, kochani, to by było na tyle. Tutaj macie skończony makijaż Marti. Dajcie znać, jak Wam się podobał. Wpiszcie w komentarzu, z kim chcecie następny odcinek. I co, wpadajcie na nasze Instagramy, TikToki, co my jeszcze mam? YouTuby.
Tak, do mnie na film, bo też tam Agatka odpowiada na pytania.
Tak. Tak, bardzo ostre pytania, więc wpadajcie na film do Marti. I to by było na tyle, kochani. Widzimy się w następnym odcinku.
Pa!